O tym się nie mówi, ale strach przed błędami potrafi być naprawdę paraliżujący. Zaczyna się od jednego niezręcznego słowa, potem wątpliwość, czy dobrze odmieniłeś czasownik, a potem już tylko rosnące napięcie i wycofanie. Znasz to? My też.
Pisałem w zeszycie gotowe teksty i uczyłem się ich na pamięć, żeby mój niderlandzki brzmiał idealnie.
Przez pół roku we Francji rozmawiałam głównie po angielsku, bo wstydziłam się swojej nieperfekcyjnej francuskiej wymowy.
Tak, to była praca, ale nie tylko nad językiem. To była praca nad głową, nad przekonaniami, nad tym, żeby dać sobie prawo do bycia w procesie. Bo język to nie test. Język to most między tobą a drugim człowiekiem.
Ile razy chciałeś coś powiedzieć w obcym języku, ale zamilkłeś? Bo w głowie pojawia się ta natrętna myśl, a co, jeśli się pomylę? Jeśli potrafisz się porozumieć, nawet z błędami, to znaczy, że twój język działa. A jeśli czasem coś pójdzie nie tak? Super, bo to właśnie z błędów uczymy się najwięcej. Nie chowaj się, mów, rozmawiaj, pozwól sobie próbować. Bez praktyki nie ma postępu, a bez błędów nie ma praktyki. A teraz powiedz, jak ty reagujesz na błędy? Zniechęcają cię? A może dodają ci siły? Daj znać w komentarzu.